Sensu.
Ta pani tam mówiła, to mówi, tam mają dość i było tam wiadomo, i mówiła do kogoś innego.
Dobrze, a co z panem i z, i z tym chłopcem?
No cóż, ja nie jestem tak bystra jak Małgosia.
I musi środki.
<laughs> Hej!
Te takie donice takie namalowane tak? Na takich linkach, nie? No masz tu tam trzy sztuki takie donice będą w tym miejscu do założenia, nie? A ja tam akurat jeszcze impregnowałem. Ja mówię, zaimpregnujesz, to Wojtek mówi, chodź tu, zobacz.
Zobaczcie, jaki Krzysiu z tatą zrobili domek dla ptaków.
Tu ma być tak, tak, tak. No, no dobrze.
Normalnie ojciec roku.
No, trzy podbiorę.
A my właśnie uratowaliśmy świat.
Jak coś chciałem to dwie donice. Przyjechał tak, tak, tak,
Ojcem roku można być na wiele sposobów. Zwłaszcza, że zawsze coś ciekawego leci światłowodem Plusa.
Kurwa, ja nie przypadam, nie?
No, chyba ktoś na mnie zerka.
Nie na ciebie, tylko na zerka.
No to tak to bo tak miało być.
Zerka.
Każdy zerka na te zerka, bo pokazują, że w Vectrze można mieć internet nawet przez rok za zero złotych.
E, dwa sekundy zrobione, nie
Zadzwoń dziś i korzystaj od jutra.
Nie, ja nie sapię, tylko przebywa.
Vectra.
Mówisz? Masz.
To jest chuj, jak ja impregnowałem.
Menmak. Na przemęczenie, na skurcze, na stres, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmak. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Witaminy i minerały. Wiem, jakie są ważne. Ale ja chcę więcej. Muszę mieć energię na maksa. Więcej. Chcę być odporny na wszystko. Więcej. Zależy mi na perfekcyjnej koncentracji. Więcej!
Jeśli chcesz więcej, sięgnij po Vitotal dla mężczyzn. Vitotal dla mężczyzn zawiera ponad dwadzieścia witamin i minerałów w wysokich dawkach, a do tego substancje roślinne i aminokwasy
Wzmacniające organizm mężczyzny.
Vitotal dla mężczyzn. Więcej niż witaminy.
A ja mówię, ja przyjedzie, nie?
Rodzinny obiad? Frytkownica beztłuszczowa Tefal Dual Easy Fry and Grill się tym zajmie. Wyczaruje na raz, dwa zdrowe, smakowite i chrupiące dania.
O, o, oj, oj.
Na kompletny posiłek.
Oj, miasto.
Tefal.
Kup w Media Expert nowoczesny airfryer Tefal Dual Easy Fry and Grill.
Matko jedyna.
Dwie pojemne szuflady, ponad pięćset darmowych przepisów, a do tego butelka termiczna w prezencie.
Panie, słyszę? No ciepło jest, ciepło.
Jakiś czas temu zaczęły mi wypadać włosy. Można było z tym żyć. Wiadomo. Ale po co, skoro jest banalny sposób, aby pozbyć się problemu? Zmieniłem swój szampon na D X dwa przeciw wypadaniu włosów. To wszystko. Myłem głowę jak do tej pory, ale D X dwa przy okazji wzmacniał moje włosy, które odrastały odporniejsze na wypadanie. Jedyne zmiany u mnie to D X dwa i fryzura. Chociaż nie. Jest jeszcze coś. Zmień swój szampon na D X dwa i zapomnij o wypadaniu włosów. Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa i ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę nowość. Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Nowość. Gripex Hot Intense. Działam.
Kiedy płacisz mniej, wszystko smakuje lepiej. Dlatego w Glovo znajdziesz różne dania w codziennych promocjach. Rozkoszuj się ulubionym sushi z darmową dostawą albo zdrowym jedzeniem ze zniżką. A do tego trzydzieści procent rabatu na wybrane produkty z McDonald's. Pobierz Glovo, zamawiaj jedzenie, zakupy i cokolwiek chcesz. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Każde pranie niszczy twoje ubranie. By to powstrzymać, stworzono Woolite Keratin Therapy. Z aktywną formułą, która tworzy barierę powstrzymującą niszczące siły tarcia. Woolite Keratin Therapy. Czyste pranie bez zniszczeń.
Myślałam, że nigdy nie rzucę palenia. Ale w końcu kupiłam Desmoxan. Wystarczyło jedno opakowanie. Wreszcie jestem wolnym człowiekiem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż trzy ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Nawet kiedy rzucisz palenie, drogi oddechowe są cały czas podrażnione, co sprzyja występowaniu kaszlu palacza. Sięgnij po Detusan, specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Pastylki do ssania Detusan powstrzymują odruch kaszlu i chronią błonę śluzową gardła podrażnioną przez papierosy. Nie musisz się męczyć. Wybierz Detusan, to sprawdzone rozwiązanie w walce z kaszlem palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza.
Wyprzedaż trwa w Jysk. Fantastyczne oferty. Już teraz rabat do sześćdziesięciu procent na wybrane kołdry i poduszki. Na przykład poduszka z pianki termoelastycznej za siedemdziesiąt pięć złotych. Rabat sześćdziesiąt procent. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Moda na świadome zawsze w Kauflandzie. Świadome odżywianie dzięki nawet ośmiuset sześćdziesięciu produktom. I wiesz, co jesz. Od czwartku pomarańcze Kabio, kilogramowe opakowanie tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Alpro sojowy jedynie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Wieczór z alpejskim mleczkiem zawsze będzie wyjątkowy. Alpejskie mleczko. Delikatna czekolada oblewająca puszystą piankę zbliża nas do siebie. Milka. Delikatność smakuje lepiej.
Mój sposób na zdrowie? Wigor. Multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to coś.
Wigor. Więcej, bo nawet czterdzieści pięć korzyści dla zdrowia. Wigor multiwitamina z adaptogenami, ashwagandą czy reishi.
Wigor. Naprawdę warto.
Czego szukamy, panie inżynierze?
Mam dosyć pracy w terenie. Wolałbym przy biurku, byle nie drewnianym, bo lubię co lubię.
Będzie dobrze.
Spracuj kropka p l znajdziesz oferty bardzo dobrze dopasowane do Ciebie.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Verdin Fix Slim na wsparcie trawienia i prawidłowej wagi.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, dostawca światłowodu i pakietu streamingów.